Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Taś, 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 my friend, Zbigniew Boniek, Lech Wałęsa. <laughs> My friend, ja znam Zbigniew Boniek, Wałęsa.
Ty... Czego? Dlaczego on na mnie mówi Zbigniew Boniek, jak ja nawet rudy nie jestem?
Boniek to on mówi do mnie, do ciebie mówi Wałęsa.
Aha.
Nie gadamy, nurkujemy.
A Ahmed, ja nie wiem, czy ja wszystko mam dobrze, bo mi strasznie gorąco pod tą gumą.
Duży chłop zasady nie wie. Najpierw ściąga dżinsy, później zakłada guma.
A,
A.
tak. Nie wiedziałem.
To nie gadamy, nurkujemy. A żona gdzie?
Zginęła.
Zginęła żona!
Nie, nie, spokojnie.
Żona!
Żyję, żyję, tylko się zawieruszyła po prostu.
Zgubiła się.
A, że jak woda w kamień!
Kamień w wodę.
O no, dobra.
Tak.
Dobra, dzisiaj lekcja 17,
9 chyba.
15, 11,
10.
11.
11.
Dobra.
Dzisiaj lekcja 11. My to dzisiaj jak... A to później. Lekcja 11, a na końcu niespodzianka. Pierwszy raz wejdziemy do wody.
Hurra! Nareszcie, bo już można zawału dostać w tej gumie.
A co będzie tematem zajęć?
Dzisiaj tematem zajęć jak oddycha aparat przez ta rurka do powietrza butla i niebezpieczna sytuacja pod wodą.
A to dwa tematy od razu na jednych zajęciach?
Nawet nie wie, jak blisko te dwa tematy siebie.
Przepraszam.
No. To... A Sinatra czego stepuje?
Ja mam chyba płetwy za małe.
No nie za małe, nie za małe. Ja dał największe, jakie miał. To dobre płetwy, no.
Dobre są.
No ale nogi mi cierpną.
Dobre są.
Jak wejdziemy do wody, będą wyglądały na większe. No już.
A, okej.
No, dobra. Nie gadamy, nurkujemy, nie gadamy. To aparat, to się oddycha właśnie przez butla, powietrze.
No. Tak?
To się ładnie oddycha przez powietrze, to o, no. Pytania?
Aha.
Nie, no dla mnie jasne.
No.
Znaczy ja mam pytanie.
Nie pytamy, nurkujemy!
Ja wiem, ale chodzi mi o to, co się dzieje, jak się powietrze z butli skończy.
Się powietrze kończy, się nie oddycha. <laughs> No dobra, dobra.
No. Tak.
No.
To się trzyma kupy.
No.
A propos, na jak długo schodzimy pod wodę?
Ładny. $30, my friend, no. Special price.
Nie, nie, nie kupujemy, nurkujemy, nurkujemy, nurkujemy.
A nurkujemy, no. No dobra, to tutaj zegar taki, o, jak wskazówka na czerwone pole, znaczy, że powietrze z butli tędy psyt i powoli Wynurzamy, wynurzamy.
Cholera, przecież ja nic nie widzę, ta maska mi strasznie paruje, no.
Paruje ci maska, bo oddychasz przez nos.
A to źle?
No bardzo źle. Ja tłumaczę, że oddycha aparat powietrze z butli.
Tak.
A powietrze z maska zostawia na czarna godzina. <laughs> Nie gadamy, nurkujemy. Nie gadamy, nurkujemy. No, no.
Dobrze. A na jak głęboko będziemy nurkować?
A ile kamieni mają?
Ja mam przygotowane 4 po 9 kilo.
A ja mam 3 w łódce, każdy po 11. Ale mogę dwa koledze oddać, bo ja się mam lęk głębokości, to bym tak...
No to odda koledze, kolega lubi ciągać po mule.
Nie lubię. To znaczy nie wiem, nigdy nie próbowałem. Ja się w ogóle nie lubię czołgać, no.
To nie dość, nie, nie, bo to przy dnie najciekawsze rzeczy.
No. Tak?
Tak.
Jakie?
Wraki, skarby.
Dokładnie.
Skarby?
Mój sąsiad był w tej samej szkole rok temu i jak nurkowali, to na dnie znalazł 4 zimowe opony do Łady i taką egipską muszlę.
Egipską muszlę.
Tak.
Dużą?
Taka normalna 60 i to z górnopługiem.
Farciarz.
No. Zadowolony był? Strasznie.
No, też bym był.
Tylko potem miał trochę mniej szczęścia, jak popłynęli rekiny z ręki karmić.
Rekiny jadły mu z ręki?
Tak, najpierw mu zjadły z ręki mięśnie, potem kości, potem ścięgna, wszystko mu z ręki zjadły.
Tutaj też można spotkać agresywne zwierzę.
Jakie?
15-metrowa kalamarnica!
Aha, 17.
<laughs> Tak.
13.
12.
12!
12.
No, no! 12 metrów. A najgorsza głodny rekin.
Jak rekin? Tu w rzece, gdzie będziemy nurkować?
No, no. A rzeka płynie do morza? A morze płynie do oceanu?
Głupi ja.
No, no, no. A rekin zabłądzi ocean do morza, wpłynie do rzeki i...
I co wtedy?
Wtedy można podjąć walkę.
Nie, nie, lepiej od razu udawać martwy człowiek.
Aha.
Tak, tak.
A to będzie działać?
Działa, działa. Dopóki rekiny, te krokodyle nie spłyną, to działa. No, no, no.
Aha, aha.
No, no, nie gadamy, nurkujemy, nie gadamy.
Dobrze, a jeszcze co się dzieje, jak się uszy zatkają?
Się uszy zatkają, woda się nie wlewa. <laughs> Nie gadamy, nurkujemy, no, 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 dobra, dobra.
No masz, no. To ja i tak nic nie widzę, jeszcze mają mi się uszy zatkać. Już kompletnie po omacku będę nurkował.
No.
A to przy tej przejrzystości wody to nie ma znaczenia.
A coś źle? Ja bym chciał jednak jak najwięcej zobaczyć. Żonie obiecałem, że przywiozę zdjęcia z rafy.
Nie, nie, no, o. No w rzece rafy nie ma.
Nie ma? A jest...
Ale jest ciekawa rura.
Ciekawa rura jest.
Ciekawa rura.
Znaczy, nie, nie ciekawa rura.
A nie ciekawa.
A to ciekawe.
No.
Nie.
Znaczy, czy ciekawa, czy nie ciekawa, bo jesteśmy ciekawi. No.
No. Jest ciekawa rura!
Ściekowa!
Ciekawa rura!
Ściekowa rura.
O, no, no.
Ściekowa. O.
No,
O
Tak.
No.
masz.
Jest
To tak.
Nie.
ciekawa rura.
Nie. Ja nie wejdę do tego syfu.
A nie, seafood dobry.
Jakiego syfu?
Seafood O, pan. Pan jest świnia i jesteś świnia.
Mówiłem ci.
A.
Mówiłem ci.
No, no. A seafood dobry.
Dobry.
Dobry, dobry, dobry.
O, dobry, dobry, zupa z bobry. No, no, dobra.
Dobra. A możemy już iść do wody, bo mi strasznie gorąco.
To i do wody, do wody. Ja życzę tyle, ile wdechy, tyle wdechy.
Tak?
I do łodzi dobry, dobry.
Ale zaraz, zaraz, zaraz. Ahmed, ty z nami nie płyniesz?
Nie, ja dzisiaj do wody nie wchodzę, nie.
Dlaczego? No dlaczego, Ahmed? No...
No. Dlaczego Ahmed, dlaczego Ahmed? Całe życie, dlaczego Ahmed? Matka dali Ahmed, to ja Ahmed, no.
Ale nie... Ja pytam... Ludzie, nie dogadamy się. Ja pytam, dlaczego ty nie idziesz z nami nurkować?
No bo ja wam swoją butlę oddał, no to jak?
Co on tam gada?
A.
Ja nic nie słyszę, bo mam maskę zaparowaną.
Nie, mówi, że nam swoją butlę oddał i popłyniemy sami.
No. Ale co, jedną?
A jedna, ale okej. Jedna jest okej, bo ona dużo otwory, tam powietrze wystaje, no to wy blisko płynąć siebie, także.
A. Dobrze, dobrze. Musimy, dobrze.
No, no to nie gadamy, nurkujemy.
To my idziemy nurkować.
<laughs> Do wody, do wody.
No a kiedy my się zobaczymy znowu?
No niedługo, niedługo, niedługo. Pod warunkiem, że niczego pod wodą nie dotykać.
Tak.
Zabronione. A zwłaszcza te lekko świecące beczki. <laughs> Nie gadamy, nurkujemy, no, nurkujemy.
Ludzie, o co tu chodzi?
Dobra, to ty płyń pierwszy. Bo ja i tak nic nie widzę, no.
Dobra. To zrobimy tak. Ja będę płynął pierwszy, bo ja na pewno niczego pod wodą nie dotknę, bo ja się brzydzę.
No jak to?
Taką mam traumę od momentu, kiedy sąsiadowi kluczyki wyciągają z samochodu takie.
Z wody?
Z wody, a dokładnie z muszli. Z tej jego egipskiej muszli. No, także patrz. No to chodźmy.